Ma być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Szczęść Boże, obiecałem, że jeszcze nagram na wtorek za mną. Słuchajcie, 20 kilometrów cudownych tras narciarstwa biegowego, klasycznego wokół Mogielicy. Jak tylko macie możliwość, to naprawdę polecam. A słowo, którym się modliłem i uwielbiałem stwórcę za to. Wszystko co wokół to słowo posiłek. Słuchajcie, to słowo posiłek zaprowadziło mnie do rodzinnego stołu, gdzie zawsze jedliśmy razem, a później była kolejka: kto dzisiaj zmywa, ale to także zaprowadziło mnie w stronę dzisiejszej mody takiego fast foodu które nie jest tylko wzięciem hot doga czy hamburgera na szybko. Żeby wrzucić, ale robi się stylem życia. Zobaczcie, jak ważnym dla Jezusa był posiłek: przerwa w głoszeniu, przerwa w pracy, pójście do przyjaciół, rodziny i spożycie razem z nimi posiłku, stworzenie wspólnoty stołu to było szalenie ważne dla Jezusa, i to powinno także wyznaczać nasz styl bycia. Dzisiaj ta Ewangelia mnie osobiście przepytuje: czy moje życie jest fast foodem, czy jest celebracją przy stole? Co jest ważniejsze: czy wspólnota stołu, czy szybkie żarcie za przeproszeniem? Niech to słowo dzisiaj prowadzi nas do wspólnoty stołu, gdzie posiłek jest tak ważny, i niech ta wspólnota sprawia, że także inni będą się cieszyć po prostu nami. I niech w tym nas i Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.